Mamy szokujące zdjęcia z Norwegii. Wszędzie pełno wojska, podobno jest tu potwór. Ludzie uciekają przed jakąś gigantyczną istotą. Sądząc po śladach, zmierza w kierunku stolicy Norwegii, Oslo. Uciekajcie. Zawiadomić rząd. Co to jest? Nie mam kwalifikacji, by to określić. Potrzebny nam ktoś, kto je ma. Tiedemann, pani premier przyznała pani status doradcy naukowego. Coś wyszło z góry. Tropiliśmy to coś, ale ślady nagle się urwały. T-Rex zabłąkał się w norweskich górach? To się okaże. A gdybym powiedział, że 1000 lat temu trolle grasowały po całej Norwegii? Wiesz, w każdej baśni jest ziarno prawdy. Odpalaj. Szybciej. Łącz z Oslo. Nic nie mogło nas przygotować na to, z czym się mierzymy. Trzeba to powstrzymać siłą. Możemy też wystraszyć bronią. Ale gwarantuję, natura weźmie odwet. Wycofać się. To troll. Rany boskie. Zniszczmy go, zanim on zniszczy nas. To dopiero początek przygody.